Witamy w ringu pana sędziego Artura Gołucha i zapraszamy do startu.
Sędzia ringowy kolejnego pojedynku, pan Artur Gołuch, Świętokrzyski Okręgowy Związek Bokserski.
Ring wolny, pierwsze starcie.
I kolejny pojedynek, kategoria wagowa pięćdziesiąt dwa kilogramy, w narożniku czerwonym Więtkowski Dawid, P K B Poznań, narożnik niebieski Jańczuk Przemysław, Gwardia Warszawa. Jańczuk, wyższy zawodnik o dłuższym zasięgu ramion. Więtkowski troszeczkę niższy od swojego rywala. Pierwsza minuta rozpoznawcza. Troszeczkę aktywniejszym wydaje się być Więtkowski Dawid, który w tej chwili tam zaczynał w czerwonym narożniku uzyskiwać przewagę.
Dużo nieczystych akcji i z jednej, i z drugiej strony. Tutaj Więtkowski troszeczkę szedł za nisko głową. No ma duże problemy z dosięgnięciem swojego rywala Więtkowski. Stara się jak może, żeby zyskać przewagę punktową, niemniej jednak Jańczuk bardzo wysoki zawodnik jak na swoją kategorię wagową i tutaj jest cały problem Więtkowskiego w ulokowaniu celnych ciosów, które by mu dały przewagę punktową w tym pojedynku.
Ring wolny. Drugie starcie.
I rozpoczęło się drugie starcie tego pojedynku. Jeszcze tam jakieś uwagi sędziego ringowego do narożnikach. Jest zbyt mokro.
Piękny lewy sierpowy Jańczuka trafia w głowę Więckowskiego. No troszeczkę inaczej podszedł do pojedynku w drugiej rundzie Jańczuk. Stara się przeszkadzać długim lewym prostym swojemu przeciwnikowi i jeżeli tylko nadarzy się okazja, wyprowadza szybki prawy prosty, który tutaj już kilka razy trafił Więckowskiego. No można powiedzieć taki juniorski boks. Dużo chęci, szczególnie tutaj ze strony Więckowskiego, który no stara się jak może skrócić dystans, ale niestety no, nie za bardzo mu to wychodzi. Nie ma recepty na długi zasięg ramion swojego rywala i w tym jest cały jego problem. Z kolei Jańczuk nie przejawia jakichś specjalnych chęci do zaatakowania swojego przeciwnika, zdecydowanie ciosami prostymi.
I dlatego ta walka ma taki, no powiem szczerze, troszeczkę nieciekawy przebieg.
Ring wolny. Starcie trzecie.
Zobaczymy, jak w trzeciej rundzie zawodnicy posileni wskazówkami trenerów będą rozwiązywali ich polecenia. No ładny lewy sierpowy Więckowskiego. Nie zdążył i kolejny tam musnął po głowie Jańczuka. No, bardzo ładny zajsep Więckowskiego. Zdążył uniknąć ciosu Jańczuka. Końcówka pojedynku.
Więcej chęci
Prosimy o przygotowanie się do trzeciego.
na zwycięstwo na pewno miał w sobie Dawid Więtkowski, P K B Poznań.
Kategoria wagowa pięćdziesiąt kilogramów. W narożniku czerwonym Dawid Więtkowski z O Z G P K Lublin, a w narożniku niebieskim Remigiusz Szucha.
Jańczuk na pewno nie wykorzystał wszystkich swoich możliwości,
Ten trzeci pojedynek w ringu sędziować będzie Andrzej Morawiec.
żeby wygrać ten pojedynek, ale tutaj wydaje mi się, każdy werdykt jest możliwy.
Będą Mieczysław Skrobała, Jerzy Jędruszko i Piotr Kownecki.
Moja ocena jest bliższa dania zwycięstwa
Czasu pilnować będą panowie Artur Kołuk i Arek Środa.
reprezentantowi P K B Poznań.
W kategorii wagowej pięćdziesiąt dwa kilogramy, dwa do jednego wygrywa Dawid Więtkowski, P K B Poznań.
dwa do jednego, naprawdę bardzo ciasny pojedynek, jeżeli chodzi o punktację, ale prawidłowo zwycięzca wskazany. To, co mówiłem, zawodnik, który miał więcej.